Życie godne Boga Bóg nam w Synu dał, by każdy z nas pełną społeczność z Nim miał. Biegnę w triumfie chwały, chociaż jestem mały, wiele mogę osiągnąć, trwając w Panu cały. On jest życiem moim teraz i w wieczności. W Nim osiągnę wkrótce me niebiańskie włości. W Jezusie Chrystusie trwać nam wszystkim kazano, więc trwajmy w Nim zawsze, owocu będzie niemało. Biegnę w triumfie chwały, chociaż jestem mały. Wiele mogę osiągnąć, trwając w Panu cały. On jest życiem moim teraz i w wieczności. W Nim osiągnę wkrótce me niebiańskie włości. Sam Ojciec o to zadba w Synu swym doskonale, byśmy owocowali obficiej, żyjąc w Jezusa chwale. Biegnę w triumfie chwały, chociaż jestem mały. Wiele mogę osiągnąć, trwając w Panu cały. On jest życiem moim teraz i w wieczności. W Nim osiągnę wkrótce me niebiańskie włości. Miłością swą wiecznie trwałą napełnia nas całą, byśmy miłowali Boga i bliźniego swego, jak siebie samego. Biegnę w triumfie chwały, chociaż jestem mały. Wiele mogę osiągnąć, trwając Panu cały. On jest życiem moim teraz i w wieczności. W Nim osiągnę wkrótce me niebiańskie włości. Wielki dzień powrotu Jezusa Chrystusa się zbliża. Pamiętajmy zawsze o tym, by nie zastał nas bez krzyża. Biegnę w triumfie chwały, chociaż jestem mały. Wiele mogę osiągnąć, trwając w Panu cały. On jest życiem moim teraz i w wieczności. W Nim osiągnę wkrótce me niebiańskie włości. Życiem wiecznym napełnieni jako ludzie z nieba, w Jezusie Chrystusie wszystko mamy, co nam potrzeba. Biegnę w triumfie chwały, chociaż jestem mały. Wiele mogę osiągnąć, trwając Panu cały. On jest życiem moim teraz i w wieczności. W Nim osiągnę wkrótce me niebiańskie włości.